Witam bardzo serdecznie w programie Myśleć jak przedsiębiorca. Jest to program o przedsiębiorcach, dla przedsiębiorców i z przedsiębiorcami, a przede wszystkim o tym, że przedsiębiorczość to stan umysłu. Mój dzisiejszy gość jest prezydentem Federacji Naukowej W S B D S W, tworzącej pomost pomiędzy nauką i biznesem. Jest to instytucja naukowa stworzona przez Wyższe Szkoły Bankowe w Gdańsku, Poznaniu, Wrocławiu oraz Dolnośląską Szkołę Wyższą we Wrocławiu. Mój gość jest profesorem Wyższej Szkoły Bankowej w Gdańsku i przez ponad dziesięć lat pełnił tam funkcję dziekana Wydziału Finansów i Zarządzania. Prowadzi wykłady na wielu prestiżowych uczelniach w Polsce i za granicą. Jest również wieloletnim praktykiem życia gospodarczego. Pracował w wielu firmach o zasięgu międzynarodowym, polskich, niemieckich, fińskich, takich jak Grupa Organika, Asman G M B H, Martela Oy, uczestnicząc w nich w wielu projektach rozwojowych i inwestycyjnych. Moim i Państwa gościem będzie dzisiaj profesor Marcin Kalinowski. Dzień dobry, panie profesorze.
Dzień dobry, dzień dobry.
Bardzo się cieszę, że mogliśmy się spotkać w tych, no, takich ciekawych czasach. Dla niektórych trudnych, dla niektórych ciekawych i rozwojowych. Jest pan profesor prezydentem jedynej w Polsce pierwszej federacji naukowej, która jest takim pomostem pomiędzy nauką a biznesem. No i jest wiele firm w Polsce, które narzekają, które sobie nie radzą. Jest wiele, jest też trochę firm w Polsce, które wykorzystały tę szansę. I teraz mam takie pytanie, czy można potraktować tę pandemię jako katalizator rozwojowy?
Wydaje mi się, że jak najbardziej takie spojrzenie jest pożądane. Wytrącenie z równowagi, z tego stanu, w którym znajdowaliśmy się przez wiele, wiele lat, powoduje, że pojawia się nowa szansa w każdej branży de facto i nie wszyscy w takim samym tempie będą reagowali na zmiany, co oznacza, że można wyprzedzić konkurencję w tym, w tym wyścigu.
Mhm.
Jak się nad tym zastanowić, to tak naprawdę większe szanse mają mniejsze firmy niż firmy duże, bo są w stanie szybciej zareagować na pojawiające się zmiany.
Ten proces decyzyjny jest o wiele krótszy, <laughs> rozumiem.
Ten proces decyzyjny jest zdecydowanie krótszy.
Aha.
W dużych przedsiębiorstwach wiadomo, że tam grono kierowników, dyrektorów, zarząd, rada nadzorcza musi potwierdzić, jeżeli to są zmiany rzeczywiście dość istotne.
Aha.
Natomiast w małym przedsiębiorstwie bardzo często tym zarządem jest właściciel jednoosobowo, sam sobie kierownikiem i sam podejmując decyzję może zmiany wprowadzić właściwie w przeciągu dni albo tygodni, a nie w przeciągu miesięcy, więc moim zdaniem jest to szansa zdecydowanie dla małych przedsiębiorstw.
Bo no, w takiej, no, w historii, powiedzmy, gospodarczej przeżywaliśmy już wiele kryzysów i y, większość fortun, większość y, wspaniałych wynalazków powstało właśnie w dobie kryzysu, a nie w dobie prosperity. E, ludzie będą musieli wyjść ze strefy komfortu, bo jeżeli tego nie zrobią, no to po prostu zginą. No i teraz pytanie, jeżeli już przejdziemy y, tą, powiedzmy, tą sytuację, to co się może zmienić po pandemii? Bo mnie się wydaje, że niektórzy przedsiębiorcy myślą, że jak to się skończy, to tak pstrykną palcami i mamy rok dwa tysiące dziewiętnasty. Wrócimy do tego roku.
No raczej, raczej nie wrócimy do tego dwa tysiące dziewiętnastego jeden do jednego. Zmienią się oczekiwania klientów. Klienci już w tej chwili dostrzegają różnice pomiędzy usługami, które są świadczone w ten sposób, jak w tej chwili w pandemii.
Mhm.
Chociażby rozwój e-commerce, tak? I, i tego, że kupujemy coraz więcej przez internet, coraz, coraz częściej, coraz więcej, coraz łatwiej nam przychodzi to, żeby posługiwać się internetem do kontaktów z przedsiębiorstwami. Oczywiście to nie jest tak, że każda branża nadaje się tak samo do tego, ażeby, ażeby działać jako e-commerce, ale na pewno każda branża może wesprzeć się tym elementem.
Mhm. Mhm.
Natomiast a propos, a propos kryzysów, ja jestem pewien, że to nie jest ostatni kryzys, więc też pamiętajmy o tym, że to, że to jest jeden z kryzysów, dość istotny i faktycznie bardzo, bardzo mocny, bo dotyczy całego świata. Natomiast na pewno nie jest to, nie jest to ostatni kryzys, więc możemy się przygotować na kolejne zmiany za kilkanaście, kilkadziesiąt lat na pewno.
<clears throat> Mówił pan, że są branże, które ciężko przenieść w ogóle do, do internetu, do e-commerce, ale ja znam firmę, która już kilka lat temu przeniosła się w większości do internetu. To jest firma, która produkowała trumny i zaczęła sprzedawać trumny przez internet. No by, by mi to do głowy w ogóle nie wpadło, że można sprzedawać trumny przez internet. A oni dzięki właśnie tego, e, b, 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 temu działaniu, gdzie, gdzie przenieśli, stworzyli e-sklep i sprzedawali trumny, no podnieśli swoje, e, swoje zarobki niebotycznie wręcz.
No, łatwość dostępu, ale z tej samej, z tej samej branży w tej chwili to, co jest obserwowane na rynku, na rynku polskim, chyba nie tylko, to jest usługa filmowania pogrzebów.
Dokładnie.
W związku z tym, że jest pandemia, mniej osób decyduje się na udział w tych uroczystościach, ale te uroczystości są online, w streamingu przekazywane najbliższym, którzy w tym samym czasie, siedząc przed monitorem, mogą uczestniczyć w tej, w tej uroczystości.
Mhm.
Więc to rzeczywiście no, wymusiło zdecydowanie tą usługę, której wcześniej nie było.
No więc właśnie, no bo takie pytanie, jak zmienią się w ogóle preferencje klientów po pandemii? Czy e, przedsiębiorstwa na przykład e, badają to w jakiś sposób? Czy są w ogóle jakieś badania, e, które e, mogą stwierdzić, co, co się zmieni, jak, jakie te preferencje będą? Czy firmy robią takie badania w ogóle?
Pojawia się, pojawia się coraz więcej, powiem od strony, od strony naukowej i od strony naukowców, którzy interesują się tym tematem, to rzeczywiście coraz częściej padają pytania o to, jak będą wyglądały preferencje po pandemii i tego typu badania już się pojawiają.
Mhm.
Pytanie, czy te badania dotrą do przedsiębiorców i czy przedsiębiorcy z nich skorzystają, tak, ażeby szybciej zareagować na tą zmieniającą się rzeczywistość, żeby być de facto przygotowanym na czas po pandemii, to to jest pytanie bardzo istotne, które sam sobie zadaję, żeby te badania nie pozostały tylko i wyłącznie w artykułach, w monografiach, które są napisane, są wysoko punktowane i bardzo poczytne na świecie, a żeby wykorzystać faktycznie tą wiedzę, która wynika z tych badań w biznesie.
Mhm. Mhm. Czyli ja rozumiem, że na przykład nie ma takich sytuacji, że jakaś branża zleca zrobienie badań. Zbiera pieniądze na te badania wokół tam, prawda, od, od, od wielu firm i zleca takie badania. No bo no, jeżeli ktoś chce budować jakąś strategię ucieczki do przodu, no to raczej w ten sposób można by było zrobić. A
Ja to, co obserwuję w tej chwili, to jest raczej strategia na przeczekanie.
no więc właśnie.
E, czyli, czyli na razie nic nie róbmy, czekajmy, co będzie się działo.
Mhm.
E, my rozmawiając o tego rodzaju badaniach, myśleliśmy na przykład o branży hotelowej e, i o, o branży turystycznej, ażeby przeprowadzić badania, jak branża hotelowa powinna się zmienić na ten czas po pandemii. No bo te zmiany będą na pewno, tylko pytanie, w jakim kierunku i która sieć hoteli będzie pierwsza i najlepiej się do tego przygotuje.
Mhm. Mhm.
Ale okazuje się, że nawet duże sieci hotelowe czekają na to, co będzie, ograniczając środki w naturalny sposób, nie mając przychodów w tej chwili zupełnie z działalności, ograniczają środki na, na podstawowe rzeczy, nie mówiąc o badaniach i rozwoju na przyszłość, co mnie martwi, szczerze mówiąc, bo to jest czas, który mógłby być wykorzystany.
Mhm.
I oczywiście problemem jest zawsze, kto sfinansuje te badania i jak dużo to będzie kosztowało.
Mhm.
Ale wydaje mi się, że źródła zewnętrzne tutaj bardzo mogą pomóc w tym, ażeby ta współpraca nauki i biznesu, to jest niepowtarzalny moment moim zdaniem w tej chwili, do tego, ażeby biznes trochę przymuszony do tego, ażeby się zmienić.
Mhm.
I nauka, która może to wspomóc, połączyły siły i zbudowały coś razem.
No właśnie chciałem przejść do tego drugiego punktu, o którym mieliśmy porozmawiać, czyli o braku płynności finansowej teraz. I skąd wziąć to zasilenie finansowe dla biznesu? Bo wiem, że są jakieś dosyć spore środki właśnie na badania i rozwój.
Fundusze e- e- europejskie są do wykorzystania. Jak to wykorzystać? No bo ja to sobie wyobrażam na, na przykład w ten sposób, że e, branża hotelarska, branża HoReCa w ogóle mogłaby przecież to wykorzystać idealnie, bo to nie są badania dla jednego hotelu, tylko to są badania powiedzmy dla no, powiedzmy całej branży.
Tak, tak, albo dla, albo dla sieci, albo dla, rzeczywiście dla całej branży, więc stowarzyszenia mogłyby się w to włączyć.
Jak to wykorzystać? No. Mhm.
Myślę, że tak, w tej nowej perspektywie, o której mówimy, finansowania Unii Europejskiej, tam będą znaczne środki na to, ażeby zajmować się innowacjami, ażeby wprowadzać innowacje. Teraz należałoby się zastanowić, czym jest innowacja i czy rzeczywiście wszelkie działania dostosowujące do, do, do popandemicznych czasów nie są przypadkiem innowacją i czy w związku z tym nie można uzyskać środków z tego źródła.
Mhm. Mhm.
Są bony na innowacje, które są dość łatwe do, do uzyskania, tylko trzeba też wykazać się tą współpracą nauki i biznesu.
Mhm. Mhm.
Ja każdego, kto jest zainteresowany współpracą i badaniami, zapraszam do tego, ażeby znaleźć.
Właśnie chciałem się zapytać, jak można wykazać to zainteresowanie? <laughs> Co zrobić?
Tak, no to
Co, co, co firmy mają zrobić?
jeżeli firmy są zainteresowane tym, ażeby współpracować ze światem biznesu, a nie wiedzą, jak to zrobić, to zapraszam do federacji i my spróbujemy połączyć odpowiednią grupę naukowców z biznesem, taka, żeby to było rzeczywiście dla nich łagodne i występuje swego rodzaju taka obawa i jednej, i drugiej grupy, i świata nauki, i świata biznesu przed, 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 przed sobą.
Mhm. Mhm.
Ale wydaje mi się, że właśnie federacja czy, czy, czy tego typu organizacje są właśnie po to, żeby łączyć tych ludzi.
Biznes y, rozmawia zupełnie innym językiem niż nauka. Y, brak porozumienia, brak takiego pomostu. I y, może to jest dobry moment na to, żeby y, obydwie strony wyszły ze swojej strefy komfortu i żeby znalazły jakąś nić porozumienia. Tylko że już takie próby były robione od dłuższego czasu. I teraz pytanie, co takiego ma się zadziać? W jaki sposób można pomóc tym dwóm obszarom, aby oni się wreszcie zaczęli dogadywać? Tak jak to było na przykład w Silicon Valley. Tam nie było problemu z dogadaniem się. Tam po prostu biznes współpracował z nauką.
No, po pierwsze, po pierwsze te dwie grupy muszą się rozumieć, więc muszą wiedzieć, jakie są cele.
Rozwinęli się niesamowicie. Mhm.
Myślę, że łatwiej zidentyfikować cele biznesu, bo one są czysto finansowe, rozwoju na, na rynku w danej branży. Natomiast trudniej biznesowi rozwikłać, jakie są cele naukowców i świata nauki.
Mhm.
Bo te cele czasami mogą wydawać się dla biznesu, dla osób, które w przedsiębiorstwach funkcjonują, absurdalne, bo to są czasami cele związane z tym, ażeby opublikować artykuł w bardzo poczytnym, międzynarodowym czasopiśmie i żeby nazwisko tego naukowca pojawiło się na liście takich autorów takiego artykułu.
Aha. Mhm. Mhm.
Wydaje się to absurdalne, co więcej, w świecie nauki płaci się za to, ażeby taki artykuł się ukazał.
Mhm.
To naukowiec nie jest beneficjentem finansowym tego przedsięwzięcia, tylko jeszcze musi znaleźć finansowanie, więc tu, tu generalnie można by pokusić się o to, żeby te cele, te cele połączyć.
Aha. Tylko musi jeszcze za to zapłacić, żeby ten artykuł się ukazał. Aha.
Czyli, ale to, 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 to jedna i druga grupa musi się rozumieć.
No właśnie, bardzo ciekawy pomysł. Aha.
Znaczy, jeżeli świat biznesu powiedziałby, sfinansujemy badania, które czasami naprawdę nie są drogie i naprawdę nie chodzi o to, ażeby krocie zarabiali naukowcy i sfinansujemy chociażby publikacje, które będą w czasopismach, a wykorzystamy to, co będzie efektem pracy naukowej u siebie w biznesie, no to, to, to brakuje tam pewnie jeszcze jakiegoś prawnika, żeby stworzyć jakąś umowę na czasy, kiedy okaże się, że te badania były przełomowe i rzeczywiście udało się coś wykorzystać.
Mhm. Aha.
Stanford jest takim przykładem, tak? Uniwersytet Stanforda jest takim przykładem, gdzie się bardzo dużo patentów przedkłada i bardzo dużo elementów naukowych się patentuje. Na czasy być może jeden procent z tego uda się wykorzystać i być może jeden procent będzie tym, tym, tym brylantem w przyszłości, ale robi się to właśnie po to i tam świat nauki tworzy badania naukowe, tworzy wyniki tych badań.
Aha. Mhm.
Nawet nie do końca myśląc, co będzie dalej i czy uda się to wykorzystać. Tutaj jest uczelnia, która zabezpiecza od strony prawnej to i współpracuje z biznesem, który później to wykorzystuje.
Mhm. To może warto po prostu przejąć jakieś dobre praktyki. Po co wyważać drzwi już otwarte? Wydaje mi się.
No, myślę, że, myślę, że częściowo tak, te, te, te praktyki warto przenosić. Z drugiej strony trzeba pamiętać, że my jesteśmy w trochę innej rzeczywistości, trochę inne doświadczenia mamy niż, niż za granicą na zachodzie.
Mhm.
W związku z tym też musimy wziąć to pod uwagę, że u nas biznes trochę in-, inaczej funkcjonuje i naukowcy trochę inaczej funkcjonują, więc tu korekty są też konieczne.
Mhm. Aha. No to dużo pracy przed panem profesorem, akurat w tym obszarze, dokładnie, bo wiem, że tworzycie w Federacji Centrum Komercjalizacji Badań.
Na szczęście.
Hmm?
Taki pomysł chodzi nam po głowie, żeby takie Centrum Komercjalizacji Badań powstało, a żeby to rzeczywiście był nie tylko pomysł, ale żeby były osoby, które zajmują się dokładnie komercjalizacją, dokładnie tą współpracą biznesu i nauki.
Mhm. Mhm. Tylko że ja tutaj widzę pewien problem wynikający z braku zaufania. A z, Z braku zaufania przedsiębiorców do tego, że no ja nie, nie powiem, jaki mam pomysł i co chcę zrobić, bo ktoś mi to ukradnie i wykorzysta szybciej niż ja. No i teraz pytanie, znaczy są takie badania robione od chyba, nie wiem, dwunastu lat, dotyczące zaufania właśnie i Polska jest na ostatnim miejscu od samego początku pod względem zaufania do kogokolwiek oprócz najbliższej rodziny. No i teraz pytanie, <laughs> jak to, jak, jak się z tym wziąć za wary?
To jest rzeczywiście tak, że, że u nas tego zaufania nie ma, ale to nie jest też tak, że na Zachodzie to zaufanie jest bezgraniczne.
Mhm.
My jesteśmy narodem dość otwartym, więc rzeczywiście dzielimy się i w świecie nauki, i w świecie biznesu swoimi pomysłami. Wszem i wobec.
Mhm.
W Stanach Zjednoczonych, już nawet w świecie nauki, jak się rozmawia z naukowcami, oni bardzo skrzętnie dobierają to, co znajduje się w publikacji naukowej, zachowując to, co nie powinno się znaleźć w publikacji naukowej, żeby nie sprzedawać całej receptury, tylko żeby sprzedawać wyniki swoich badań.
Aha, aha. Mhm.
I wielu naukowców amerykańskich całą ścieżkę kariery swoją zbudowało właśnie na tym, żeby nie oddawać od razu wszystkiego, co się, co się wytworzyło, tylko żeby jednak no, dzielić się w sposób taki usystematyzowany tą wiedzą.
Mhm. To na sam koniec jeszcze <clears throat> ostatnie pytanie. Jakie instytucje zdobędą zaufanie po pandemii?
Jakie instytucje zdobędą zaufanie po, po pandemii? Ale
Może nawet teraz, jak to zrobić? Ja, jakie instytucje będą miały zaufanie? Takie, które mogą na przykład e, połączyć biznes z nauką.
znaczy ja wierzę, że, że takie instytucje jak Federacja albo stowarzyszenia różnego rodzaju e, stworzą taki swego rodzaju pomost i zdobędą zaufanie, ale musi być to na rzetelnych zasadach i myślę, że wypracowanie tych rzetelnych zasad jest bardzo istotne na samym początku, ażeby przedsiębiorca, który, który przychodzi i pyta o badania, które na jego rzecz można by było zrobić, wie, jakie są reguły gry od samego początku, a też naukowiec, który będzie pracował nad jakimś zagadnieniem, będzie wiedział, gdzie ta własność intelektualna jest, do kogo należy, do kogo będzie należała i, i ile będzie kosztowało odkupienie tej własności intelektualnej, bo to jest chyba taki temat, którego się, który się rzadko porusza w świecie nauki przynajmniej.
Mhm. To prawda. Mhm.
Później, jeżeli się okazuje, że badania są przełomowe, no to pojawiają się wtedy konflikty różnego rodzaju. Czyj to był pomysł i kto pierwszy na to wpadł, czy to, czy to przedstawiciel, nawet w świecie nauki, czy to, czy to pierwszy, czy, czy, czy drugi naukowiec.
Mhm.
No chociażby to, że w Polsce na przykład kolejność autorów w artykułach podaje się najczęściej alfabetycznie po nazwiskach. Natomiast jak się spojrzy na zachodzie, to każde jedno miejsce w, w autorstwie artykułu ma znaczenie, bo wiadomo, kto ile zrobił w tym, w tym artykule, w tym badaniu.
Mhm. Mhm.
No to jest, to jest rzeczywiście cała duża praca do wykonania, ażeby, ażeby uregulować te kwestie, które są w tej chwili jeszcze niedopowiedziane. I chciałbym, żeby między innymi Federacja była takim, taką instytucją, która, która to spróbuje uregulować, żeby każda ze stron, przychodząc i rozmawiając ze sobą, wiedziała, na co może liczyć, co może zyskać i jaki będzie tego koszt.
To życzę tego z całego serca w takim razie. Trzymam kciuki bardzo mocno, bo to jest taka organizacja, instytucja, która mogłaby wnieść bardzo dużo w pomoc przedsiębiorcom i w ogóle biznesowi i gospodarce.
Bardzo dziękuję.
Bardzo dziękuję za to spotkanie.
Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję również firmie Virtual Production Studio za gościnę w tych cudownych okolicznościach. No i zapraszam w takim razie do komentowania i do zadawania pytań, bo z panem profesorem będziemy się spotykali jeszcze kilkakrotnie i będziemy mieli szansę wtedy odpowiedzieć na te bolączki przedsiębiorców, menadżerów, liderów, które się pojawią w tych komentarzach. Dziękuję raz jeszcze i do zobaczenia następnym razem.
Dziękuję, dziękuję bardzo.